Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Darek Ziarko z Sandomierszczyzny, szóstego czerwiec. Co się wydarzyło piątego czerwca po dwudziestej trzeciej przyszła komórka burzowa. Niestety była to komórka gradowa. Znajduję się w Komornej, gmina Obrazów, powiat sandomierski. Jestem w kwaterze Jona Prince'a. Pokażę, przedstawię w dzisiejszym materiale, jak wyglądają liście, jak wygląda owoc, ale drodzy Państwo, nie jest kolorowo. Ten sadownik, w sumie nie tylko ten sadownik, wielu sadowników ziemi sandomierskiej walczyło z przymrozkami. Teraz przyszła ta noc niefortunna, która zrobiła, czego nie powinna zrobić tak naprawdę. No ale oczywiście, co mi pozostaje? Zaprosić, zachęcić Państwa na ten króciutki materiał, w którym dzisiaj powiem, na co się sadownik będzie nastawiał, na jakie zabiegi będzie, będzie wykonywał, aby delikatnie to zregenerować. Halo, halo, Darek Ziarko. Rozmawiając z sadownikiem, pierwszy zabieg, jaki wykona, jedynie jeżeli tylko wyschną liście, będzie to oczywiście Captan plus do tego pirymetanil batalion. Pod jakim kątem? Pod tym kątem, aby szara pleś się nie władowała i aby się nie pojawiła monilioza, z tego względu, że są wgniecienia i oczywiście są przecięte jabłka. Dopiero po siedmiu dniach zaczniemy dokarmianie dolistne. Tu jak najbardziej wszystko będzie jeszcze przedyskutowane, ale na pewno pójdziemy pod kątem mocznika, plus do tego Asashi, plus do tego Algaren Twin, czyli alga lub Grade V G, aminokwasy. Nad tym się jeszcze, drodzy Państwo, zastanowimy, którą opcję tutaj wybrać. No i oczywiście kontakt, Captan, jak najbardziej tutaj musi iść w tym kierunku. Co więcej, w momencie, gdy liście są pouszkadzane, oczywiście będzie wydzielany etylen, więc będzie również rekomendowane, aby dać regalis, aby to zahamować jednym słowem. W młodych drzewkach, młodych nasadzeniach, jeżeli widzimy takie uszkodzenia, możemy zastosować gibelerynę G A cztery plus siedem. Musimy też mieć na uwadze, drodzy Państwo, i też jeżdżąc po okolicy, sam to zauważyłem, że zaczyna się robić problem z zarazą ogniową. Przy takiej pogodzie, gdzie jest ciepło, deszczowo i jeszcze nieszczęśliwy grad. Na pewno będzie to potęgować. Musimy zastosować tu tak jakby taki dłuższy program, bo jeden zabieg oczywiście nie pomoże. Co możemy? Mieć systemiczna, A B S C U, naprzemienność z laminaryną, czyli Plantivax, ewentualnie fosforyny, soriale. Myślę, że na takie rozwiązania możemy się, drodzy Państwo, nastawić. To są podpowiedzi. Wy musicie przejść, zobaczyć, co jest u siebie, jak wygląda dana kwatera i jak wygląda sad. Cóż mogę powiedzieć? A miało być tak pięknie, a jednak Pogoda to wszystko zweryfikowała. To jest dopiero początek. A co będzie przed nami? To wszystko wyjdzie w trakcie. Wszystko czas pokaże. Tyle króciutko, zwięźle i na temat. Tradycyjnie. Mam nadzieję, że nie było nudno. Do następnego nagrania. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć. Hej, hej.